Trzeci poprosił o...
Nie, panie przewodniczący, ja nie zdążyłem się zrobić znaleźć. Tam jest jedna pomyłka taka dosyć w sprawie nie 25-lecia istnienia dzielnic, tylko 20-lecia.
Oj, to przepraszam, to będzie poprawione. Jeżeli to...
Za późno zaskoczyłem. To jest na stronie 8.
Dobrze, to będzie, no jest widocznie błąd gdzieś tam.
Na 8 stronie.
Dobrze, pan radny dzielnicy oraz prezes Kwaśniak bardzo prosił o zabranie głosu i przedstawienie.
Dobrze, dzień dobry Państwu, Łukasz Wantuch, radny trzeciej dzielnicy. Przede wszystkim bardzo chciałbym podziękować Panu Przewodniczącemu, że mogę przedstawić informację na temat stowarzyszenia i że mogę też ją przedstawić na początku, nie w oświadczeniach i komunikatach. To jest dzisiaj moja trzecia sesja. Byłem godzinę temu na rynku podgórskim, Prusa, tutaj do Państwa teraz zawitałem. Także bardzo dziękuję, że mogę to przedstawić i na początku. Każdy z Państwa zapewne już otrzymał ode mnie informację na temat stowarzyszenia. Jeżeli nie, to proszę mi powiedzieć, są jeszcze wolne egzemplarze. Pan chyba nie otrzymał, więc proszę, to jest dla Pana. O co chodzi w Stowarzyszeniu Krakowskich Radnych Dzielnicowych? Jesteśmy tylko jednostką pomocniczą, jednostką słabą, różnie traktowaną przez urzędy miejskie. Chodzi o to, żeby tych 372 radnych dzielnicowych, słabych radnych dzielnicowych, połączyć w jeden silny organ, który będzie głosem dzielnic i będzie też zabierał głos w sprawach, które wykraczają nawet poza dzielnicę. Ma to być instytucja ponadpartyjna, czyli mamy grupować radnych należących do partii politycznych, jak i również radnych niezależnych. Podam przykład takiego podejścia ponadpartyjnego. Wszystkie decyzje będą podejmowane kolegialnie. Będzie to oczywiście zarząd, ale wszystkie uchwały będą podejmowane w drodze głosowania, w dodatku w drodze głosowania tajnego, żeby nie było przełożenia na pracę tego stowarzyszenia na działalność w dzielnicach. Mamy obecnie w tym momencie już 22 radnych. Już 22 radnych zgłosiło się do tego stowarzyszenia, więc stowarzyszenie na pewno powstanie. Zgodnie z ustawą o stowarzyszeniu wystarczy 15 radnych. Chcemy też zaprosić byłych radnych dzielnicowych, którzy obecnie zajmują inne funkcje, a nadal poczuwają się, nadal mają więź ze swoją dzielnicą. Jakimi tematami będziemy się zajmować? Dwa przykładowe tematy. Pierwsze to są sołectwa. Rada Miasta Krakowa dopuściła możliwość tworzenia sołectw, co będzie miało duży wpływ na działanie rad dzielnic. Czy jesteśmy za, czy jesteśmy przeciwni, będziemy na ten temat dyskutować. Druga rzecz, wybory do rad dzielnic. Czy powinny być razem z wyborami samorządowymi, czy też może powinny być osobno, a może na przykład kadencja rad dzielnic powinna trwać 5 lat. Może wybory do rad dzielnic powinny się odbyć w roku 2015, być połączone z wyborami prezydenckimi, żeby frekwencja była odpowiednia. To są propozycje. Każdy z członków stowarzyszenia będzie mógł zgłosić własne, jeżeli przekona pozostałych członków rady, to oczywiście będziemy głosować. Będziemy się spotykać raz w miesiącu. Jeżeli wyrazi zgodę przewodniczący Rady Miasta Krakowa, to być może w sali Wyspiańskiego, czyli głównej sali Rady Miasta Krakowa, dlatego że będzie nas dużo. No zakładam, że te 22 osób będzie pewnie pomnożone przez 2 czy 3 osoby. Zawsze jest tak, że na początku jest pewna grupa inicjatywna, a później ta grupa lawinowo się zwiększa. Co Państwu daje zapisanie się już w tym momencie? Mogą Państwo się oczywiście zapisać później, 3 czerwca będzie pierwsze spotkanie, ale jeżeli Państwo zapiszą się teraz, oczywiście wstępnie, to nie jest decyzja wiążąca, to mają Państwo dwa uprawnienia. Po pierwsze, dopiero się tworzymy, piszemy statut, więc każdy z członków będzie brał udział w tworzeniu tego statutu. Będzie otrzymywał e-maila, jak wyglądają prace nad statutem. Po drugie, będzie też mógł zostać wybrany do zarządu.
Osoby, które przyjdą później, po wybraniu zarządu, no, mogą się oczywiście dopisać, ale to już będzie wtedy wszystko gotowe. Tutaj na tej kartce, jeżeli Państwo mogą ją Państwo wypełnić, oddać mi ją teraz, wtedy zostaną Państwo dopisani do bazy danych. Mogą też oczywiście Państwo w każdym momencie później się dopisać, wypisać. I właściwie tyle. Nie, to jest dosyć proste stowarzyszenie. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, no to chętnie odpowiem.
Pan jest z trzeciej dzielnicy, tak?
Tak, ja jestem trzeciej dzielnicy Czerwony.
Z jakiego ugrupowania pan startował do Rady Dzielnicy?
Startowałem jako kandydat niezależny, później nie zapisałem się do partii politycznej, jestem członkiem Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Pan wspomniał o 22 radnych w tym momencie.
Tak.
Proszę powiedzieć, z jakich dzielnic, bo wszystkie w tym momencie.
Wszystkie. Praktycznie poza, powiem tak, na każdej odwiedziłem już 5 dzielnic. Dzisiaj odwiedziłem, nie więcej nawet. Dzisiaj odwiedziłem 3 dzielnice, w czwartek odwiedzam 4 dzielnice. W sumie chyba odwiedziłem już 7 albo 8 dzielnic. W każdej praktycznie dzielnicy mamy po jednej osobie. Z jedynki chyba nie mamy jeszcze ani jednej osoby, ale planuję też tą dzielnicę odwiedzić. Zresztą ja zakładam, że na początku nas pewnie będzie około 30-35 osób, a jak już powstaniemy, będą spotkania, to wtedy dojdzie lawinowo. Wiele osób obserwuje po prostu nasze poczynania. Tak jest zawsze. Także zachęcam, nawet można się teraz zapisać, bo no dodaje to korzyści niż w stosunku do osób, które przyjdą później.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania? Proszę bardzo.
Rozumiem, że to jest pomyślane jako jakieś ciało lobbystyczne, lobujące na rzecz rad dzielnic, które są słabe, tak?
W dobrym znaczeniu tego słowa. W dobrym znaczeniu tego słowa.
Przez duże L. Lobby przez duże L.
Lobby przez duże L. Przy czym nie ma to być po pierwsze konkurencja dla konwentu przewodniczących. Nie chcemy tutaj tworzyć jakiejś organizacji, która będzie przeciwna działaniom konwentu. Też to nie ma być też Rada Miasta Krakowa, tylko w szerszym zakresie. To ma być po prostu głos słabych radnych dzielnicowych połączony w jednym ugrupowaniu, które ma być z założenia silne. No ma być to głos po prostu dzielnic zjednoczonych w jednym stowarzyszeniu.
Czy mamy rozumieć, że ten konwent przewodniczących słabo nas reprezentuje?
Proszę?
Słabo nas reprezentuje konwent.
Nie, absolutnie nie uważam, że konwent przewodniczących reprezentuje, tylko że konwent przewodniczących no, z definicji skupia 18 osób, czyli przewodniczących dzielnic. Tutaj będzie oczywiście ze mną bardzo szerszy, oczywiście bardzo zapraszamy przewodniczących dzielnic, jak i również radnych miasta Krakowa, będących radnymi dzielnicowymi oraz oczywiście też byłych radnych. Także raczej, o, super, dziękuję bardzo. O, także już mamy 25.
O, to już 10 za dużo.
6.
O,
Także dziękuję. No, ma być po prostu zgodna współpraca. Oczywiście może też dojść do takiej sytuacji, że będziemy przeciwni temu, co na przykład robi miasto Krakowa, na przykład sołectwa. No, z tego, co nieoficjalnie rozmawiam z radnymi dzielnicowymi, raczej są osoby przeciwne. Także chcemy się pięknie różnić i chcemy też współpracować z różnymi organami, nie tylko z Radą, nie tylko z konwentem, ale również z innymi instytucjami miejskimi.
Pan, jeśli mogę, pan mówi, że chce być silnym głosem zbiorczym słabych dzielnic.
Proszę bardzo.
Co jeśli Państwa przemyślenia, decyzje, opinie będą zupełnie sprzeczne z tym, co sądzą, co uważają, co ustalają rady? No bo my jesteśmy swoim własnym głosem, tych rad jest sporo w Krakowie, natomiast Państwo mogą mieć poglądy, zapatrywania, propozycje zupełnie różne. No więc jak to się ma do nas i czy możemy uważać, w jakim sensie Państwo chcą reprezentować, bo rozumiem, że taka też jest idea, no właśnie ten głos poszczególnych dzielnic.
No myślę, że to będzie głównie zależało od radnych dzielnicowych. Jeżeli radni dzielnicowi uznają, że taki organ ponaddzielnicowy jest potrzebny, będą się zapisywać do stowarzyszenia, brać udział w pracach, zgłaszać uchwały, to może to być głos, który pozwoli wypośrodkować zbieżne interesy dzielnic. Dzielnice są różne, niektóre są mniejsze, niektóre są większe, ale jeżeli uda nam się zebrać te 50, 60, 70 czy nawet ponad 100 osób, dyskutować, głosować, wypracowywać jakiś kompromis, to niekoniecznie to musi być sprzeczne z tym, co robią dzielnice. To może być takie po prostu zebranie głosów z różnych dzielnic i stworzenie czegoś nowego, czegoś takiego właśnie ponaddzielnicowego. Taka jest idea.
Bardzo. Czy ktoś z Państwa chciał zabrać jeszcze głos, zadać ewentualnie jakieś pytanie Panu, zapytać?
Kiedy jakieś pierwsze spotkanie?
3 czerwca to jest wstępny termin, on będzie jeszcze ustalany drogą mailową. Generalnie komunikujemy się mailami. Te osoby, które się dzisiaj zapisały, od razu dostaną dzisiaj dostęp do bazy danych, zostaną powitane.
To znaczy jeszcze się nie zapisały. Na razie zdeklarowały chęć.
Zdeklarowały chęć. Oczywiście, podczas pierwszego spotkania organizacyjnego będzie ostateczna decyzja. Można się w każdej chwili wycofać, można się dopisać, także to nie jest małżeństwo, że <laughs> nie ma wyjścia, chociaż tam nawet małżeństwa czasami jest, więc taka jest idea. Nie będę już Państwu zabierał więcej czasu. Bardzo dziękuję Panu Przewodniczącemu za udostępnienie.
Dziękuję bardzo.
No i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia. Przechodzimy, proszę Państwa, do